Zapraszam na dzisiejszy film. Nie zapomnij proszę o lajku, zasubskrybowaniu. Nie zapomnij zostawić jakiś ślad po sobie. Zapraszam. Ostatnie chwile o relaksu, odpoczynku i wyjeżdżamy, wyjeżdżamy z tarasów. Będziemy teraz się udawać do miasta Feniksa. Miasto Feniksa, które jak turyści nasi wycieczkowicze zobaczyli, to były tylko krzyki o, ach. Cały czas słyszeliśmy tylko Piotr, coraz wyżej podnosisz poprzeczkę na doznania. Ale rzeczywiście to miasto, to miasto jest po prostu powalające. Będzie o tym mieście cały film dzisiaj, troszeczkę urywków tylko z lotu drona i ten kawałeczek.
Bardzo pozytywnie.
Bardzo pozytywnie.
Całe
Po prostu pięknego to miasto.
Warto było?
normalnie.
Warto było jechać tyle?
Znowu powiem, że warto było.
No widzisz.
Warto, warto, warto się było.
Jak, jak Piotruś zrobi dzióbek, to nie ma we wsi.
Tak.
<laughs>
Dokładnie.
Patrzyli i krzyczeli, to, to są właśnie prawdziwe Chiny, to jest to, co chcieliśmy zobaczyć. Słuchajcie, Feniks, miasto Feniksa, miasto Feniksa wzięła się nazwa stąd, że według legendy prawdopodobnie, prawdopodobnie Feniksy, które latały, zakochały się w tym mieście, zakochały się w tej wodzie, zakochały się w tych łódkach wolno płynących po, po tej rzece. To stare miasto czaruje drewnianymi domami, które ciągną się wzdłuż rzeki po jednej i po drugiej stronie, zabytkowymi mostami i pamiętającymi czasy dynastii Ming. To gdzieś w rok tysiąc trzysta sześćdziesiąty ósmy, tysiąc sześćset czterdziesty czwarty i zapachem. Zapach, który się tutaj unosi, czyli tego przysmaku, który tutaj jest, czyli imbirowych cukierków.
Wow!
Funkcjonują dwie legendy w zależności od tego, w jaki sposób przetłumaczy się na język chiński nazwę tego miasta. Jedna legenda mówi o kraju, który cały czas był jakby podbijany, czyli nazwa była podbity kraj, podbijany kraj, podbijane miejsce. Natomiast druga nazwa i druga legenda mówi o tym, że W tym miejscu bardzo mocno nasilały się tak zwane powstania. Dwór cesarski postanowił więc wysłać w rejon obecnej prowincji Hunan oddziały zbrojne do walki z powstańcami. I tak miał powstać gród, no, który widzimy w tej chwili. W tej chwili miasto praktycznie funkcjonuje z obsługi ruchu turystycznego. Także jest spokojne, wszędzie turystyczne atrakcje i naprawdę warto to zobaczyć, bo dzieją się tam rzeczy, takie spektakle wodne, spektakle wizualne, lasery, światła L E D, wyświetlanie różnych form, wyświetlanie różnych filmów na rozproszonej nad taflą jeziora wody. Coś naprawdę pięknego. To trzeba zobaczyć i przynajmniej raz trzeba, jeden dzień trzeba w tym miejscu spędzić. Naprawdę jest to przepiękne miejsce i bardzo je polecam. Jest tam jeszcze dużo fajnych rzeczy i miejsc w tym mieście, jak chociażby Muzeum Srebra. Muzeum Srebra, gdzie nawet, y, znaleźliśmy kawałek polskiego, polskiego jakiegoś tam, y, zaczepienia, ale o tym w innym filmie, bo to troszeczkę takie bardziej polityczne. W dwa tysiące ósmym roku to miasto zostało wpisane na listę UNESCO. Pomyślałem, że mogłem wam pokazać tylko kawałki, urywki, tak żebyście obejrzeli, gdzieś powplatać je w następne filmy, ale pomyślałem, że szkoda, naprawdę szkoda tego nagrania, szkoda tych rzeczy, żeby wam ich nie pokazać, dlatego co drugi odcinek będę wrzucał takie właśnie nagrania z drona, których mam zresztą bardzo dużo, okropną ilość, ale, ale szkoda ich, szkoda ich po prostu wam nie pokazać, dlatego tak zadecydowałem. Tutaj rozbawiona ekipa, bardzo zadowolona i, i nie myśląca zupełnie o tym, żeby pójść spać, a byli trochę zmęczeni. Przyjechaliśmy tam wieczorem.
Jeszcze wam dam parę zdjęć, parę zdjęć, które zrobił Jan, nasz uczestnik, który natrzaskał takie ilości zdjęć, że mówi, że chyba nigdy tyle nie natrzaskał. Chyba kiedyś zrobię jakiś film tylko i wyłącznie ze zdjęciami. Potrzebuję jeszcze zdjęcia od Julii, ale myślę, że mi podeślę. Także pooglądajcie to, a jeszcze będzie taki mały bonusik na końcu. Podczas dojazdu do, miasto, do miasta Feniksa jeszcze natrafiliśmy na taką budowę. Taka budowa, gdzie stawiali mosty, wiadukty i, i nowe drogi. Popatrzcie na to, bo to naprawdę cud inżynieryjny według mnie. Robią to Chińczycy w takiej szybkości i, i w takim jakimś rozmachu, że po prostu, po prostu aż się wydaje to niewiarygodne. Ten szczyt, który widzicie tutaj, zostaje splanowany z tego, co zobaczyłem, i następnie tamtędy pójdzie droga.
Nie zapomnij, w następnym odcinku jesteśmy nadal w mieście Feniksa i tam pooglądamy dodatkowe rzeczy. Zobaczycie, jak nam tam minął dzień, co żeśmy widzieli, co żeśmy robili. Także zapraszam Was serdecznie na następny odcinek. Postaram się go złożyć na pojutrze już dla Was. A teraz Was jeszcze zostawiam trochę z tą drogą, z tym wariactwem, które Chińczycy robią. Ja nie wiem, jak oni sobie z tym radzą, ale to jest po prostu, to się w głowie nie mieści. Ja się z Wami już żegnam. Zapraszam do subskrypcji kanału, bo będzie teraz dosyć często i dosyć dużo tych filmów z naszego wyjazdu. Także zapraszam Was serdecznie, pozdrawiam i wchodźcie na naszą stronę, którą tutaj zobaczycie, i zapraszam na wycieczki. Pozdrawiam Was, Piotr Chiny i Kasia, Kate Manila.